Witajcie kochani. Przyjechałem dzisiaj zrobić następną rzecz w przyczepie. A mianowicie co będę robił? Będę robił elektryczną płuczkę, będę robił w łazience. Przy pompowaniu woda leci, ale nie leci tak mocno, jakby się chciało, a jednak elektryczna pompka pociśnie więcej tej wody. Kupiłem kabel, taki wąż, nie wiem, który będzie bardziej elastyczny, który może i ten będzie ok. No i przycisk, który jest, nacisnę, woda leci, puszczę, woda przestaje. Bierzemy się za robotę. Tak, zaczynamy od odkręcenia tych śrubek. Zobaczymy, jak mi pójdzie podważanie tego, żeby wyskoczyło to do góry. A jeżeli cały ten układ z tym wężem będzie mnie trzymał, to będę musiał wziąć, odkręcić cały tył. Ale widzę, że ten klej mi tu puszcza. O. Tak. Tu są jakieś śrubki, chyba będę musiał to poodkręcać. I tak, mam to już wyciągnięte. Teraz tak, muszę się dostać do spodu i odkręcić i wyciągnąć tą pompkę. Hmm. Idziemy teraz. Śrubka. Okay.
O, żeby to wyszło mi całkiem tu. O, tu jest taki otwór i przez ten otwór przeciągnę kabel z pompki. Kochani, co się okazało? Okazało się, że ten, który tutaj jest taki wąż, on jest ani nie jest przetarty, ani nic. Okazało się, że ja jego w ogóle nie będę musiał tego nowego wymieniać. Tylko tutaj z pompki, tylko z pompki podłączę tu, która będzie cisnęła tutaj wodę i od razu to będzie leciało. I tak, przycisk mam już zamocowany. Tu na tej rączce pompkę, to będę ucinał, bo tu będzie pompka. Przykręcę. Kable będą od, yy, od tyłu i, nie, i będą odizolowane w ogóle całkowicie od, od wody. Kable będą tu. Teraz tak, kochani, tutaj w tym miejscu muszę, z tej strony jest przepływowe urządzenie i w tym miejscu muszę wyciąć dziurę i wyciąć kawałeczek tego plastiku. To postanowiłem jednak, no, wywalić, bo to do niczego nie jest potrzebne. Ani się to nigdzie nie opierało, ani nic. Wiertarką dziurkę, żeby ten szlauch wyszedł z pompki tu do góry. I tak, nie spodziewałem się, że ta pompka tutaj nie bardzo się zmieści. I teraz tak, musiałem to wzmocnienie naokoło troszeczkę uciąć. Wyrównam to zaraz w całości. Podgrzałem to troszeczkę, ten plastik na gazie i, i ona już wchodzi, ale jeszcze rozszerzę. <laughs> Teraz, no to wkładamy pompkę. Tu zrobiłem taki otwór, przez który ta guma będzie mi tu wychodzić. Trochę ciasno idzie, ale idzie. I tak jak widać, ten wąż już mam tutaj podłączony do tego. Nie wiem, czy to jest jakiś rozdzielacz, czy... Ale tak to było zamontowane. Wcisnę go teraz tu z boku.
Nie. Nie wiem, czy słychać, ale rozpadało się. Nie chcę iść na zewnątrz, na zewnątrz przez ten otwór się nalewa, a ja naleję sobie tu od środka. Tak, tu przewierciłem otwór na kabel. Teraz jest moment, żeby, żeby to wsadzić do środka. Hmm. Teraz tak. O. Tak. Tu już pasuje. Te końcóweczki teraz wezmę, odizoluję, podłączę pod prąd i zobaczymy, jak to działa. Próbę. I to jest to, o co mi chodziło właśnie. Teraz bierzemy się za elektrykę. Przeciągnę kabel. Kabelek przeciągnięty pod, pod tą szafką, pod piecykiem. Tutaj zaraz Wam pokażę w ten sposób. Gotowe otwory za piecykiem, dość daleko od piecyka. Kabelek idzie tędy. W tym miejscu troszeczkę poszerzyłem otwór. Tu będzie przyklejony całkowicie. Kabelek będzie tutaj w oprawie plastikowej. No i połączę to wspólnie z pompką. W pierwszej wersji chciałem podłączyć pod ten akumulator, ale zrezygnowałem, dlatego że tamten jest bardziej wydatny. Tak, za tym łóżkiem już mam kabelek pociągnięty. Za lodówką, dołem przy podłodze. Kabelek wyszedł tu. Zostawię tutaj kawałeczek tego kabla. Utnę tu.
O. I tak, jedną żyłę poprowadzę przez bezpiecznik bezpośrednio na plus, a drugą na minus. Siedzę sobie w takim sympatycznym miejscu. No i muszę wam powiedzieć, że tak, wybierałem się z tą robotą do spłuczki i się zastanawiałem, co ja mam jeszcze z domu wziąć. I nie wziąłem lutownicy, która jest niezbędna, żeby zlutować tutaj te kabelki. Ale mam inny troszkę pomysł na to, żeby to zrobić, a lutownicą sobie to polutuję i innym razem to zrobię. Zawsze lubię te kabelki tu polutować, no. Chociaż tak też może być, nie? Owinę to izolacją. Okej, przekręcone. I tak, kochani, na dzisiaj mam taki przełącznik ze względu na to, że tej lutownicy nie wziąłem i, i to właśnie o to chodziło, żeby sobie ułatwić, szczególnie w nocy, jak ktoś wstał do ubikacji, to trzeba było wziąć i pompować, pompować, a to tak aż ruszało przyczepą. Na dzisiaj Wam dziękujemy za oglądanie. Może się komu też przyda taka uwaga, jak to zrobić. Dziękujemy za łapki i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.